Kurczę, nigdy nie zwracałem uwagi na te łódki na morzu, ale ładne.
Ty. A oni mają ten sam plan chyba. <clears throat>
Jest do.
No ale w końcu się zdenerwują i ruszą, bo to łowcy.
Do środkiem.
Kontrol, bo słyszę mi lewą, prawą flankę.
Jadą na mnie, jadą.
Dobijcie tego jednego, co podpaliłem.
To musiało boleć. To musiał poczuć.
No i pojechali i się zatrzymali. Zrobili to, co my zawsze robimy.
Wiem, wiem, jadę.
Już ich nie ma. Dokładnie, możemy się bawić z nimi. Tu u góry jeden stoi.
Z lewej jedzie, poczekaj.
T sto pięćdziesiąt.
Dwa sto pięć, sto pięćdziesiątki jadą. Ale się brzydko wyraża, no.
Pierdolona artyleria.
To musiało boleć.
Sylwester, uważaj, tu Dicker Max stoi na dole.
E, dosyć szybko, ale on jest na jeden strzał dla siebie.
Masz go?
Już po nas.
Był.
Ale Arta go ubezpieczała, widzisz? Ten cię podświetlił.
On jest na jeden strzał. Tylko uważaj, bo on też ma działo, że zrobi cię bez mydła, nie?
No mnie zrobił, kurde, połasił się na moje trzy procent, kurde.
Dicker jest niemiecki.
Podziękujcie mu ode mnie.
Nie ma sprawy. Mnie też próbował dziabnąć dziadyga jedna.
Ja bym go, do, ja bym go zraportował, że na jakichś sterydach jeździ.
Tak, tak, trochę ładniej to wygląda.
No grafika jest sporo lepsza, dużo lepsza.
Nie wiem, ja tu pod palmą stoję.
Słuchaj, pracuję nad wydajnością, bo ludzie komputerów dobrych nie mają i się tnie im. Tracą, tracą klientów po prostu.
Z prawej, z prawej, z prawej, z prawej. Na klatę go dawaj, na klatę go. No, piękna robota. Wojak.
Jednak obrona.
Byłoby szybciej, tylko działo miałem zniszczone.
Amunicję miałeś rozpieprzoną. Z tego